Ech, Addamsom nie sprzyja rozdzielanie. To nie jest normalna rodzina. Nigdy taką nie była i nigdy nie chciała za taką uchodzić.
Don't we just hate that? Yes! Don't we wish they would just die? Yes! Oh, no, we don't!
To rodzina zjednoczona, a przy tym jedna z tych najzdrowszych, jeśli nie ta najzdrowsza w popkulturze. Kochająca i wspierająca. Dziwna. Ale nie dziwna z racji samej potrzeby bycia innym, chęci wyróżnienia się, a dziwna, bo naturalnie wyłamująca się ze społecznych schematów przez to, że nie jest kierowana przez dojmujące poczucie wstydu.
Your presence is requested. Now.
Problem w tym, że twórcy próbują z niej zrobić rodzinę normalną, w pewnym sensie, a to nie działa. To niszczy magiczną miskę Addamsów, odbiera im wyjątkowość. A to właśnie wyjątkowość jest najsilniejszą mocą tej rodziny.
Room for one more?
Jeśli mielibyście ochotę posłuchać o komiksowych początkach Addamsów, połączeniach literackich od Drakuli i Frankensteina po nawet Wichrowe Wzgórza i wykorzystaniu motywów gotyckich, czy też o tym, skąd bierze się czar tej rodziny, to zapraszam tutaj i tutaj. A teraz do tego, co najważniejsze. Drugi sezon Wednesday to wszystko wszędzie, naraz, na wariackich papierach. Dzieje się więc dużo, dużo za dużo. Dzieje się tak dużo, że tak wiele niepotrzebnych, nudnych i absurdalnych wątków wychodzących poza absurdalną konwencję tych bohaterów i tego świata, czyli niekiedy po prostu głupich, przytłacza same postacie. Te nie mają czasu odetchnąć, a widzowie nie dostają szansy na ich dłuższą obserwację. A sama fabuła nigdy przecież nie była i jak obserwujemy w sezonie drugim, nie jest najmocniejszą stroną ani Wednesday, ani żadnej z produkcji o Addamsach. Historia zazwyczaj stanowiła pretekst do tego, aby przedstawić interakcję danych bohaterów z innymi bohaterami w określonych sytuacjach. I nie ma w tym nic złego. W przypadku Addamsów takie podejście działa, bo to wyraziste, interesujące i przede wszystkim atrakcyjne w śledzeniu postacie. A twórcy Wednesday zamiast stawiać na to, co działa, porzucają to na rzecz wielowątkowej, co najgorsze słabo rozpisanej fabuły.
What the hell happened? Wednesday happened.
Bo głupkowaty, a głupi scenariusz to dwie różne rzeczy. Tu niestety nad wyraz często skręca to w stronę męczącej na dłuższą metę chaotyczności i kręcenia się w kółko. Do rzeczy. Przyjaźń Wednesday i Enid to jedna z niewielu rzeczy, która w sezonie pierwszym tak naprawdę działała. To też i relacja tych tak różnych od siebie współlokatorek, choć nie do końca, bo im bardziej wgłębimy się w charaktery tych dziewczyn, tym więcej znajdziemy podobieństw. A następnie przyjaciółek z potencjałem, nie oszukujmy się, bardzo dużym potencjałem na coś więcej, stanowiła kręgosłup sezonu pierwszego. Ale hej, To Netflix. A Netflix bardzo lubi queerbaitować. Oglądalność wzrośnie, tabelki będą się zgadzać, a merch będzie się sprzedawać. A zresztą nie mam nic do dobrego queerbaitingu, jeśli ten przeprowadzony jest z jakimkolwiek choć poszanowaniem i wyczuciem. Ale o relacji współlokatorek nieco później.
I'm okay. I'm okay. Did you just jump into fire for me? What? No! Shut up!
Pozostałe postacie, poza Rączką i może uroczym Eugene'em czy Bianką, wypadały z pamięci. Wyszło z tego trochę Riverdale w świecie Addamsów, z nieszczęsnym, w ogóle niedziałającym trójkątem miłosnym, który w drugim sezonie miał zniknąć i faktycznie zniknął z życia Wednesday, ale za to przypadł w udziale Enid. Cóż, showrunnerzy raz po raz udowadniają, że lubią mielić w kółko te same rzeczy.
Bingo!
Oraz pozostałymi członkami rodziny Addamsów, którzy w serialu o nastoletniej Wednesday okazali się trochę, a nawet bardzo statystami. A Addamsowie bardzo źle znoszą rozdzielanie.
It did not go well.
W drugim sezonie i Gomez, choć ten akurat najmniej, mam też wrażenie, że nawet odrobinę stracił w stosunku do sezonu pierwszego, i Pugsley i Morticia doszli w końcu do większego głosu, co dobrze wpłynęło na dynamikę tej grupy dziwaków, w których żyłach wciąż płynie krew ich twórcy, Charlesa Addamsa. Tenże jegomość, warto w kontekście szczególnie sezonu drugiego przypomnieć, przy kreowaniu Addamsów bazował nie tylko na umiłowaniu mroku i gotyckich motywów, ale i swoim szczęśliwym dzieciństwie i dobrych relacjach rodzinnych.
Can't you stay a bit longer?
Drugi sezon zaczyna się z przytupem. Wednesday ma wizję, w której Enid umiera, a do tego nastolatka za nic nie dopuści. Jak sama mówi, ocalę Enid albo umrę próbując. Do tego dochodzi sprawa ze stalkerem, rodzinne tajemnice, niebezpieczny hajt oraz kolejne zgony generalnie rozdziobią nas kruki i wrony.
She tried to kill me, remember? Yes, but she failed.
W połowie sezonu Wednesday też zostaje wyrzucona przez okno, zapada w śpiączkę i prawie umiera. W drugiej części drugiego sezonu budzi się, wraca do szkoły, wraca tak, jakby właśnie wróciła z codziennego, relaksacyjnego spaceru po cmentarzu. A Enid wita Wednesday, jakby ta wcale nie balansowała na granicy życia i śmierci, przynajmniej bardziej niż na co dzień. I zdarzenie to nie ma praktycznie żadnego impaktu, jak i wiele wcześniejszych i późniejszych rozwiązań fabularnych, zakończeń wątków, które przytłoczone kolejnymi oraz nachalnym pośpiechem idącym ramię w ramię z brakiem rozwoju postaci nie wywołują emocji, nie działają. Wszystko ma służyć tylko temu, żeby popchnąć fabułę do przodu, często bez grama kreatywności. Czasami można mieć wrażenie, że twórcy wybierają najgorsze możliwe rozwiązanie z raczej sporej puli dostępnych rozwiązań, a to, trzeba przyznać, niemała sztuka.
Serial też nagminnie kłania się kulturze TikTokowej. Pojedyncze scenki bez ładu i składu, ładne, kolorowe, dynamiczne, świetnie sprawdzające się w roli kilkunastosekundowych filmików. Co jest o tyle zabawne, że sam nie potrafi sobie odpowiedzieć na pytanie, do kogo właściwie chce trafiać. A na pewno nie trafia tylko i wyłącznie do tych młodszych odbiorców. I tak, sprawa ze Stalkerem zostaje rozwiązana w pierwszych odcinkach. Enid po epizodzie z zamianą ciał, nomen omen, najlepszym z całej serii, już nie grozi śmierć. Teraz mroczny kosiarz zawisł nad duszą jednego z Addamsów. Proponuję pozbyć się Puxleya, mówi do Morticia Wednesday, co jest akurat zdaniem bardzo osadzonym w oryginalnym charakterze tej postaci. Problem w tym, że prawie przy każdym pojawiającym się wątku twórcy nie trafiają odpowiednio w tempo. Serial nie porywa, nie angażuje emocjonalnie. Jest estetyczny, jest atrakcyjny wizualnie, ma ciekawe postacie, których potencjał nie rozumiem dlaczego zostaje tak lekkomyślnie zmarnowany. Wątek poboczny z Bianką, jej matką i syrenim śpiewem ginie w morzu innych. Eugene. Ten słodki i nieśmiały Eugene z niewiadomych przyczyn zachowuje się jak mały, wyrośnięty drań nastolatek w stosunku do Puxleya, który zmaga się przecież z podobnymi problemami co Eugene w sezonie pierwszym. Jest samotny, trochę przestraszony i po prostu szuka przyjaciela.
It's okay. It's really hard for me too, but we'll get used to this whole new look together.
I jasne, takie podejście sprawia, że Pugsley trafia na siorba i przygarnia zombie jako swojego przyjaciela. Ale do tego można było doprowadzić na tak wiele innych, istotnie wpisujących się w charakter danych postaci sposobów. A poprzez drogę na skróty co rusz bije po oczach to, że postacie zachowują się delikatnie rzecz ujmując, nietypowo jak na siebie. A to nie tylko drażni, ale co chyba najgorsze, wybija zupełnie z rytmu.
Good night, Debbie. Good night. Scream if you need anything.
Jedno trzeba przyznać, drugi sezon radzi sobie dobrze z wprowadzaniem nowych postaci. Inna sprawa, że co rusz się ich bezsensownie pozbywa. Mamy tu przecież doskonałą Agnes, która z popychadła kończy jako przygarnięte dziecko Wednesday i Enid. Metaforycznie, rzecz jasna, przygarnięte. To też i ona zdaje się tu oferować najciekawszy rozwój postaci ze wszystkich postaci. Jest i świetny siorb, czyli demoniczny Isaac Knight, w którego wciela się Painter.
Owen.
Na ekranie częściej pojawia się i całkiem uroczy Pugsley. Jest i Capri, nowy dyrektor szkoły.
How do you do, fellow kids?
What?
Fajny powrót dyrektor, byłej dyrektor z zagrobu. Weems, czy dla mnie zbrodnia nad zbrodniami babcia Addams, która jest tak bardzo, bardzo nie babcią Addams, że prawie nie mieści mi się to w głowie.
Luxor, Nexor, burst and burn! What is she doing? Just a curse. Have a nice day.
Ale fakt, jest postacią ciekawą, wprowadzającą konflikt na linii Morticia, jej matka. A więc konflikt dopełniający fundamentalną niezgodę w serii, czyli napięcie pomiędzy Wednesday a Morticią, co prowadzi nas do największej bolączki serialu – niezrozumienia Addamsów.
Got ya! Happy prank day! Prank day?
Addamsowie się nie kłócą. Addamsowie, poza psotami, nie spiskują. Nie kłamią z myślą o autentycznej szkodzie, jaką mogliby wyrządzić drugiej osobie. Addamsowie nie gardzą. Wyjątkowość tej rodziny tkwi w tym, że jest dla siebie w całym tym przerysowanym mroku bardzo czuła, że to rodzina wyrozumiała, żyjąca długo i szczęśliwie, z dala od goryczy, nienawiści i zazdrości. Serial próbuje sięgać po tak wiele rzeczy, a jednocześnie wykorzystuje praktycznie te same środki co w sezonie pierwszym, często je po prostu mnożąc. Kolejne walki z Tylerem czy też Hyde'em, bzdurny romans, nowy dyrektor, które sprawiają, że postacie praktycznie ze sobą nie rozmawiają, funkcjonując jedynie jako bezmyślne lub działające wbrew sobie narzędzia. Narzędzia do popchnięcia po raz kolejny fabuły naprzód. Przy tym serial zapomina o tym, co najważniejsze. O relacji Wednesday Enid, o zdrowej, nietoksycznej i nie opartej na kłamstwach relacji Addamsów. Zabawne scenki nie zapełnią czarnej dziury spowodowanej brakiem nadania większej głębi bohaterom, która zdaje się powoli pochłaniać ten serial, bo tu prawie nikt się nie zmienia. I jasne, to może działać w dwugodzinnym Beetlejuice Beetlejuice, do którego showrunnerzy Wednesday napisali scenariusz, w którym już w oryginale, czyli w Soku z żuka z lat 80., fabuła służyła jako pretekst do zagłębienia się w ten dziwaczny, śmieszno-mroczny świat. Ale kolorami, żartami i dużym budżetem nie zapełnisz dziury, która domaga się emocji. Domaga się wrażeń dłuższych niż chaotyczne, tiktokowe wypełniacze. I co boli tu najbardziej, w historii skupiającej się w znacznym stopniu na Addamsach brakuje po prostu duszy. A nie ma większego występku na tym świecie od zabrania duszy właśnie tym tak pełnym pasji, miłości i namiętności Addamsom. Wednesday działa, kiedy łączy się z Addamsami. Wednesday działa, gdy zderza ze sobą naburmuszoną gotkę z energiczną, rozhisteryzowaną Enid. Dlaczego więc Wednesday, jako serial, nieustannie je rozdziela? Tym bardziej, że Enid, ta żywiołowa, dobra i optymistyczna Enid, która pod jasnym makijażem skrywa wiele mroku, która ma w sobie i tę ciemniejszą, i tę bardziej dominującą, i tę bardziej agresywną, posesywną stronę, tak dobrze odnalazłaby się wśród Addamsów. Bo to osoba, podobnie jak i Agnes, wpisująca się w definicję świata wykluczonych, innych i ekscentrycznych z natury. Świata, którego Addamsowie są orędownikami. Bo wbrew pozorom tę rodzinę cechuje wpleciony w jej pełne pasji, czarne, pulsujące serca, bardzo silny kompas moralny. I to odróżnia tych mrocznych dziwaków od prawdziwych złoczyńców, od tych faktycznie spaczonych, za których może tutaj posłużyć jako przykład rodzina Tylera. Kompasem Addamsów jest miłość i empatia. I Wednesday też to w sobie ma. Jak bardzo nie zapierałaby się rękami i nogami. Jak często nie odwracałaby od tego wzroku. Bo gdy przyjdzie na to pora, gdy sytuacja okaże się nad wyraz alarmująca, zrobi wszystko dla tych, których kocha. Addamsowie lubią płatać figle, ale Addamsowie nigdy nie krzywdzą siebie nawzajem. Jeśli wśród nich pojawiają się waśnie, to są to waśnie z przymrużeniem oka. Jeśli coś nie jest wyjaśnione, to takim pozostaje. To magia tego świata, niejasność i niedopowiedzenia. A serial próbuje wyjaśniać, próbuje dopowiadać, przez co rozrzedza tę przerysowaną mgłę.
This would have happened if you just left me alone. You're seriously blaming me?
No i wracając jeszcze na koniec do tego, co tak naprawdę zbudowało ten serial, co sprawiło, że urósł do takich rozmiarów i dołożył coś, co faktycznie działa w Addamsowym świecie i zdaje się tam odnajdywać naturalnie. Ta bohaterka na pierwszy rzut oka jest przeciwieństwem Wednesday, ale pierwsze wrażenia zazwyczaj wywodzą nas na manowce. Enid ją dopełnia, Enid ją podburza, Enid się z nią droczy. Enid ma nad Wednesday taką władzę, jakiej nie ma nikt inny. Ale Enid nie wykorzystuje jej do tego, żeby Wednesday skrzywdzić, a żeby otworzyć ją na emocje. Enid, tak jak i Wednesday, jest na swój sposób pełna pasji. Prosta więc sprawa, że z Enid byłby perfekcyjny Addams.
Obviously, it's me. Keep up.
Dlaczego więc twórcy ograniczają tej parze czas antenowy? Dlaczego na poczet wyblakłych, nieemocjonujących wątków wycinają to, co tak naprawdę trzyma przed ekranem? I te nieustanne aluzje. Tak, Enid i Wednesday od początku łączy bardzo silna, podbudowana przyjaźnią więź. Aluzje sugerujące, że może to być i więź o romantycznym zabarwieniu. Bohaterki, które są sercem serialu, mają w nim ze sobą tak niewiele interakcji, pomijając już to, jak po macoszemu potraktowano te postacie, jeśli chodzi o dalszy wewnętrzny rozwój tych bohaterek, ich dalszą drogę.
This is why you should stay in the dorm with Thing until I figure this out.
You're the one being stalked by a killer. I have sharp teeth and claws, remember?
Twórcy, rezygnując z tego, co działa, sprawiają wrażenie, jakby bali się pociągnąć tę relację dalej, pogłębić ją. Ale czasami, nawet gdy zepchnięte na inną ścieżkę, fikcyjne charaktery lubią się o siebie upominać. Jak coś działa, to działa. I tyle. Dlaczego to ignorować? Już nie wspomnę o masie tęczowych podtekstów. W każdym razie, gdyby to była para dziewczyna i chłopak, dobrze wiemy, jak to wszystko by się skończyło.
Enid?
Z Wenclair byłaby naprawdę świetna queerowa reprezentacja. Tym bardziej, że jeśli chodzi o te queerowe, kobiece i pierwszoplanowe, zdrowe i nieuśmiercone relacje. We współczesnej popkulturze to jest ich jak na lekarstwo. Szczególnie gdy mówimy o takiej skali popularności jak w przypadku serialu Netflixa. Aż się przypomina nieszczęsny case Supergirl.
You know, you're terrible at hiding things from me.
I wouldn't be so sure of that.
Ale cóż, może to właśnie z racji na tę popularność i rzeszę odbiorców w tych bardziej konserwatywnych krajach ten pies jest na wpół pogrzebany.
You are not walking out this door.
Niemniej, Wenclair działa samoistnie i na poziomie zupełnie platonicznym, czy nie do końca doprecyzowanym, jeśli chodzi o charakter relacji tej pary.
But the truth is, you are my pack, Wednesday.
Nie zrozumcie mnie źle. Serial wciąż potrafi generować sporo frajdy. Wiele interakcji, nie tylko tych Addamsowych, bawi i wywołuje uśmiech. Kiedy Addamsowie zaczynają współpracować, rzeczy wskakują na swoje miejsce. Kiedy Enid i Wednesday się ze sobą konfrontują, uczą czegoś nowego o sobie nawzajem, otwierają się na siebie, serial zaczyna oddychać i wygrzebuje się z grobu, który sam sobie wykopał. Miło też, że serial przypomniał, mnie przynajmniej przypomniał, jak dobrą, także komediową aktorką jest Catherine Zeta-Jones, bo obok Ortegi, Myers, Evie Templeton, czyli Agnes de Mille, Gwendoline Christie czy Owena Paintera to najjaśniejszy punkt obsadowy tego sezonu.
I guess your premonition didn't come true after all.
I w końcu Addamsowie przyciągają, bo są inni, bo nie boją się być inni, bo otwierają szeroko ramiona i zapraszają do siebie tych, którzy czują się niedopasowani, którzy poszukują czegoś innego, którzy uciekają od ułudy rzeczywistości, a nie tej utrudniającej bycie sobą ułudzie się kłaniają. Bo pokazują, że myśleć inaczej, że patrzeć w innych kierunkach, że czuć, widzieć i wyglądać niezgodnie z, generalizując, przyjętymi normami społecznymi jest W porządku. I na takim podejściu powinien być oparty serial. Nie na dopisywaniu elementów, które do tych postaci i tego świata po prostu nie pasują. Nie na kłamstwach, choć Addamsowie kochają manipulować. Nie na złości, choć Addamsowie sprzeciwiają się wszelkim niesprawiedliwościom. Nie na odrzuceniu, choć Addamsów społeczeństwo przecież odrzuca. Ale sęk w tym, że im to najzupełniej w świecie nie przeszkadza, bo mają siebie, bo największa siła Addamsów nie tkwi w żadnym mroku, nie w umiłowaniu tego, co po drugiej stronie życia, nie w dziwaczności i ogromnej indywidualności, ale w jedności. Miło by było, gdyby twórcy o podstawach działania tej rodziny nie zapominali. I serio, zróbcie Sinet Addamsa.